Cześć, witajcie na kanale Twoje DIY. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak będę wykonywać sztukaterię. I razem ze mną będziecie podglądać, jak ja to robię. A chciałabym odmienić tą ścianę tutaj z tyłu za mną. To jest ściana w moim salonie. Kiedyś była przygotowana w ten sposób, nie było kominka, więc jakby perspektywa tej ściany i podzielenie tej przestrzeni było inne. Kiedy doszedł kominek, to stwierdziłam, że też muszę coś przearanżować na tej ścianie, żeby to wyglądało troszeczkę inaczej i też jakby już znudziła mi się ta ściana, trzeba coś z nią zrobić. Zrobienie sztukaterii wydaje się bardzo trudne, ale wcale takie nie jest i ja Wam zaraz to udowodnię i pokażę. A przy okazji mam bardzo fajne urządzenie, bo dalmierz laserowy od Bosch Home and Garden i to małe urządzenie Zamo bardzo mi pomoże w tym, aby wymierzyć dokładnie tą ścianę, bo w sumie samo przyklejenie sztukaterii i jej przycięcie i tak dalej to jest mały pikuś. Najważniejsze, żeby tą przestrzeń dobrze podzielić i dobrze wypoziomować różne elementy. Więc z tym urządzeniem zaraz sobie poradzę, a Was zapraszam na kolejną przygodę DIY. A więc tak, ściągnęłam lustro, już zaszpachlowałam sobie otwory, które tutaj były, bo ich nie będzie tam, więc musiałam się tego pozbyć. No i zaczęłam wymierzać ścianę. Z tym małym urządzeniem, dalmierzem laserowym jest to po prostu banalnie proste. Przykładasz sobie do ściany, do narożnika urządzenie i ono ci mierzy dane odległości. Moją tutaj jakby środkiem tej ściany, mimo że to nie jest wyśrodkowane, jest kominek. Nie mogę go przesunąć, żeby rzeczywiście był na środku, ponieważ jest kanapa i by zasłaniała kominek, a przecież na tym mi nie zależy, zresztą jest tam ogień i tak dalej, więc tego nie mogę zrobić, więc umownym środkiem jest dla mnie kominek i to do niego jakby dzielę tą przestrzeń dalej. I teraz już wiem, że po tej stronie mam 1,80 m z kawałkiem, po tej stronie mam 1,50 m z kawałkiem. No i wymierzanie sobie zaczęłam od tego, że 20 cm od góry, tutaj jedną długość wymierzyłam od podłogi. W ten sposób sobie przykładając i wiem, że dokładnie mam tą samą odległość w każdym miejscu. 10 cm od kominka, 10 cm przerwy między sobą, 20 od ścian. I tak sobie tą przestrzeń podzieliłam.
Sztukateria będzie nad kominkiem równa, z tego względu, że to przyjdzie lustro, takie ładne, okrągłe, więc w bardzo prosty sposób dzięki temu dalmierzowi sobie wymierzyłam na przykład 20 cm od sufitu, 20 cm od ściany i tak dalej. Jest tutaj laserek. O, nie wiem, czy go widać, mam nadzieję, że go widać, więc przykładając sobie do tej przestrzeni bez problemu wymierzyłam na przykład 20 cm, czy te odległości między sobą są potem równe i tak dalej, i tak dalej. Z tym to jest po prostu banalnie proste, więc ja już mam wymierzanie za sobą, to teraz mogę... O, Rudy się pokazał. Rudy, ty za laserkiem, nie? Tak, proszę bardzo. <laughs> Laserek też się przydaje dla kotów. O, proszę bardzo. Będzie zabawa. No, super. Dobra. Rudiego zostawiamy, zaraz mu wyłączę, żeby się chłopak nie denerwował. A ja teraz przechodzę dalej, bo już mogę przecinać sobie sztukaterię, co też jest bardzo proste i zaraz Wam pokażę. I już przyklejać zaraz. Naprawdę nie ma wielkiej filozofii. Przygotuj sobie korytko do cięcia i piłę, to dzięki nim będziesz mógł przyciąć listwy pod kątem prostym, jak i pod kątem 45 stopni. Na listwy nakładam klej montażowy i mogę już przyklejać. Dobrze dociskam, aby listwa wszędzie ładnie doszła do ściany. Jeszcze podkleję w kilku miejscach taśmą malarską, aby to przypadkiem nie zjechało, zanim klej złapie. Teraz mogę przycinać pod kątem 45 stopni, aby listwy ładnie mi się w rogach zeszły. Nakładam klej i znowu przyklejam sobie do ściany, dokładnie wyrównuję i dociskam z każdej strony, aby listwa dobrze doszła. Po chwili klej już złapie, więc nie trzeba się martwić tym, że coś się z tymi listwami stanie. Dobry klej montażowy to podstawa. Skończyłam na dzisiaj. To jest niesamowite, jak ta sztukateria ubrała tą ścianę, jak ją fajnie podzieliła. I jej moim zdaniem nic już więcej na tej ścianie nie potrzeba. Dla mnie takie minimalistyczne ozdabianie ścian to jest właśnie to. Bardzo mi się teraz podoba, teraz w końcu to nabrało takiego tonu, jak zawsze mi się chyba marzyło. Szkoda, że tak długo z tym zwlekałam, ale najważniejsze, że już jest. A Z tym małym urządzeniem Bosch Home and Garden z dalmierzem laserowym Zamo to było naprawdę banalnie proste, bo wszelkie pomiary wykonałam bardzo precyzyjnie i dokładnie. Posiłkowałam się jeszcze, tutaj są trzy adaptery i wtedy mam poziomicę, gdzie mogłam sobie laserowo nawet wyznaczyć poziom na ścianie. Mam koło pomiarowe, taśmę pomiarową, więc wszelkie jakieś dziwne pomiary mogłam dokonywać właśnie dzięki temu. Powiem Wam, że sztukaterię spasowałam idealnie. Każdy narożnik jest wykonany perfekcyjnie i to mnie bardzo cieszy, to znaczy, że też dobrze na ścianie te wszystkie kwadraty i prostokąty są wymierzone, że to się po prostu w kątach prostych zawarło, bo to jest bardzo ważne, żeby tutaj po prostu były kąty proste. Dobre na pewno przycięcie tych listew, ale to naprawdę wystarczy tylko to korytko do cięcia, które kupicie w każdym markecie budowlanym. Zwykła piła i można to przycinać. Nie jest to żadna filozofia i nie jest to trudne ani ciężkie. Ja potem jeszcze całą ścianę oczywiście pomalowałam ze względu na to, po pierwsze, że listwy są w innym kolorze, były w innym kolorze niż odcień mojej bieli na ścianie. Więc to, że pomalować, to jest moim zdaniem obowiązek potem. Z tego też względu, że nie to, żeby były jakieś wielkie szpary czy jakieś miejsca, gdzie listwa nie dochodziła, ale jak jest pomalowane, to to wszystko się ładnie ze sobą spaja, wtapia, listwy są w takim samym, jakby w takiej samej fakturze jak ściana i to wszystko wtedy dopiero dobrze wygląda. No mówię, z tym dalmierzem laserowym to było naprawdę bardzo, bardzo proste, bo w sumie najbardziej to się bałam tych pomiarów, nie samego klejenia, bo tu wiedziałam, że sobie jak najbardziej będę radzić, ale właśnie wymierzenie takiej dużej ściany na różnych poziomach, na różnych etapach, potem wymierzanie listew, żeby to wszystko dobrze do siebie pasowało, żeby to rzeczywiście na tej ścianie wyglądało cudownie. I tak jest. Słuchajcie, ja za chwilę na Facebooku zrobię konkurs, w którym właśnie taki zestaw Zamo Bosch Home and Garden będzie do wygrania, więc wpadajcie na Facebooka Twoje DIY, śledźcie, co tam się dzieje, bo za chwilę Wam ogłoszę konkurs i komuś podaruję właśnie taki dalmierz. Mam nadzieję, że będziecie mogli realizować swoje pomysły DIY. Może ktoś właśnie pokusi się na wykonanie samodzielnie sztukaterii.
Więc na dzisiaj to już koniec. Ja jestem dumna ze swojej pracy. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że będziecie powtarzać to u siebie, że już nie będziecie się bali robienia sztukaterii. A chyba to, jak tutaj wygląda na tej ścianie, bardzo zachęca do wykonania czegoś takiego u siebie. To ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Dzięki za ten odcinek. Czekam na Wasze kciuki w górę, komentarze, subskrypcje i do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo on już tuż, tuż.